Witam serdecznie, Trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od dwudziestego do dwudziestego szóstego lutego. Sprawdzimy energię na nadchodzący tydzień, czyli pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Tam są zdjęcia wraz z opisami. Kochani, także warto sobie przeczytać działanie każdych z kamieni i dobrać odpowiedni dla siebie. Moi drodzy, zapraszam od razu do zapisywania się na rytuały oczyszczające, przyciągające miłość i finanse podczas nowiu w rybach, który będzie dwudziestego lutego. Ilość miejsc, kochani, jeszcze jest do uzupełnienia, także e, tym razem mam ich trochę więcej, więc zapraszam więcej osób. Zobaczmy dwudziestego dwudziestego szóstego luty, trygon Ziemi, zodiakalne byki. Co dla byków w tym tygodniu? U, ale wy macie dużo kielichów. Same kielichy, kochani, same kielichy. Ryba, rak, skorpion przy was, kochani, tutaj. Powiem tak, w ogóle jest zadowolenie, spełnienie. I jeżeli wam się wydawało, że jakaś relacja została utracona, że nie ma z kimś kontaktu, tak, bo tu mamy jednak na pozycji, co was może zasmucić, mm, brak spełnienia uczuciowego, emocjonalnego, brak kontaktu z waszą bratnią duszą, to, kochani, tu jest już kontakt pokazany, dziewiątka kielichów, giermek kielichów, tak, czwórka kielichów. Jeżeli wy za kimś tęskniliście, no tu widzę mocno rybę i raka, naprawdę, to tutaj może być spotkanie w tym tygodniu. Ktoś do was przykopytkuje na tym, kurczę, tutaj rumaku, jak to się mówi przysłowiowo, chociaż tutaj mamy konika morskiego, ale tutaj do was przykopytkuje i może być ciekawe spotkanie, takie właśnie, gdzie ktoś wyzna swoje uczucia, powie o tych uczuciach, tak, powie szczerze, co, co czuje, co myśli, co zamierza. Bardzo dużo uczuć, kochani. No i w pracy też macie króla kielichów. Ktoś wam się przygląda, ktoś was obserwuje w miejscu pracy, komuś się bardzo podobacie.
To może być osoba, która jest zafiksowana na waszym punkcie. Wy możecie nie dostrzegać tej osoby, ale tu jest ktoś, komu się podobacie, albo to wy się komuś przyglądacie, też może być taka historia. Natomiast moje drogie byczki, no tutaj dużo miłości, dużo uczuć. Jeżeli macie dzieci, to one dla was będą ważne w tym tygodniu. No i też powiem szczerze, dla osób samotnych może wrócić ktoś z przeszłości, może się odezwać ktoś z przeszłości, albo jeżeli z kimś nie było kontaktu, bądź też, nie wiem, obserwujecie kogoś w mediach społecznościowych i ta osoba była dla was nieosiągalna, to możecie zechcieć w tym tygodniu o nią zawalczyć troszkę bardziej. Ktoś wam się tu bardzo, bardzo podoba, albo wy komuś. Tu jest takie przyglądanie się, taka obserwacja. Hmm, ktoś tu się komuś bardzo podoba. No i teraz tak, kochani, jeśli chodzi o zdrowie, ogólnie nie widzę tu większych problemów. Uważajcie tylko na stres, no bo wiadomo, że od stresu też tutaj później boli głowa, tak, żołądek, więc no ja widzę stres przy was. Mogą być związane z pracą, z dużą ilością pracy, tak, też jakieś nadgodziny możecie brać. Jeżeli jesteście w stałych związkach małżeńskich, macie rodziny, no to rodzinie może się nie podobać to, że więcej czasu spędzacie w pracy niż w domu, że bierzecie nadgodziny, że tutaj po prostu poświęcacie cały swój czas właśnie sprawom zawodowym, a nie rodzinnym. Tego typu sytuacje. No i kochani, karta, która mówi o tym, żeby wyjść z klatki mentalnej, nie zamartwiać się, nie blokować. Jeżeli tutaj kogoś poznacie, to kochani, otwórzcie się na tę osobę. Jeżeli tej osobie jest się ciężko otworzyć, no to małymi kroczkami myślę, że dojdziecie do celu, że możecie się tutaj spotkać. Być może ta osoba się po prostu boi, tak, jest poraniona, być może miała w przeszłości jakieś trudne historie związkowe. I też nie poddawajcie się. Jeżeli chcecie o kogoś zawalczyć, no to myślę, że warto, bo czasami jak coś przychodzi nagle, to po diable, a jak trzeba o coś zawalczyć, to bardziej to szanujemy, tak? Zobaczę dla Was kartę wyroczni. Nie spiesz się, weź głęboki wydech. No i to jest właśnie to, o czym przed chwilą mówiłam. Także, kochani, przekaz jest jasny, klarowny. Myślę, że nic więcej dodawać nie trzeba. Ja Was zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały podczas nowiu w rybach i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Teraz przejdźmy do kolejnego zodiaku, czyli do Panny. A panny gdzieś będą wyjeżdżały, panny będą gdzieś wyjeżdżały. Będziecie bardzo miło spędzać czas. Ja widzę wyjazdy z dziećmi, dobrą zabawę, świętowanie, jakaś imprezka, może, nie wiem, ferie macie.
Ale tu jest, kochani, pokazany wyjazd i miło spędzony czas właśnie z waszymi pociechami. Także bardzo ładne energie, kochani. Tutaj możecie się spotkać też z przyjaciółmi, możecie zostać zaproszeni na jakąś imprezę, więc w tym tygodniu jest świętowanie, dobra zabawa. Możecie zacząć już w weekend. Tutaj w ogóle widzę, że będziecie się zbierać do samochodu, czy do pociągu, czy też do samolotu, ale gdzieś wyjeżdżacie. Tu jest przemieszczanie, tu jest właśnie dobra zabawa. Ktoś Was może też zaprosić na domówkę, na parapetówkę. Ogólnie bardzo fajne energie. Tutaj uważajcie na kobietę z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Uważajcie na jakąś kobietę, która przygląda Wam się z ukrycia. Jest jakaś kobieta, która Was obserwuje. Hmm. Wy uczuciowo w ogóle jesteście w jakiejś klatce mentalnej. Tu są też bliźnięta pokazane. Widzę, że wy, panny, blokujecie się bardzo mocno uczuciowo, tak? Tak jakbyście nie mogły się otworzyć na uczucia. Tu do Was może przyjść nowa relacja, nowa osoba. Rycerzyk mieczy, bliźnięta waga wodnik przy Was w tym tygodniu. Może się pojawić całkowicie nowa osoba w Waszym życiu, tylko że Wy się blokujecie. Wy liczycie na jakiś nowy początek, głupiec z kimś, ale tutaj, kochani, tego nowego początku nie widzę. Widzę, że do Was może przyjść nowa, ale miłość. Całkowicie nowa. Bliźnięta waga wodnik. Bardzo mocno przy Was widzę. Ewentualnie jeszcze gdzieś tu jest rak i baran. Natomiast uważajcie na tą ciemnowłosą kobietę w tym tygodniu. Hmm, może być z trygonu ognia. Hmm, ktoś Wam się tutaj właśnie przygląda. Może to jakaś teściowa, może to po prostu jakaś zazdrosna koleżanka w pracy, tak? Hmm, w pracy też macie rycerza buław. W ogóle macie dwóch rycerzy tutaj, więc no, możecie być rozrywane, moje drogie panie. Ktoś może do Was napisać, ktoś może zaprosić na randkę. Ja tu widzę w ogóle jakąś imprezę, poznanie kogoś na imprezie. Jeżeli jesteście singlami, to możecie poznać kogoś na jakiejś fajnej zabawie, na wyjeździe, może gdzieś jedziecie, miło spędzicie czas ze znajomymi i tam kogoś poznacie. To są bardzo ładne energie na uczucia, tylko no, widzę, że panny jesteście pozamykane, a to nie ma sensu się blokować. Niektóre z Was dowiedzą się o trójkącie miłosnym, kochani, dlatego jest ta ósemka mieczy. Bo tutaj dowiecie się, że partner z kimś się spotyka, jest jakiś romans w ukryciu. I dlatego ta królowa buław też nam się tu pokazuje jako osoba, która może Was w tym tygodniu trochę tutaj e, zasmucić, bo dowiecie się o romansie w pracy bądź też w innym miejscu waszego partnera z jakąś inną kobietą. I to wyjdzie na jaw.
Tu jeżeli chodzi o zdrowie, macie siódemkę mieczy, kochani. To jest zapalenie nerwów i zwyrodnienie stawów, także jeżeli do kogoś miałoby to trafić, no to warto tutaj sprawdzić stan zdrowia. I zobaczę dla Was jeszcze kartę wyroczni. Zapowiedź rozwiązania, które zadowala wszystkich. Czyli, kochani, jakieś rozwiązanie w tym tygodniu będzie. Jakaś prawda ujrzy światło dzienne. Także, kochani, spodziewajcie się wiadomości. Spodziewajcie się też rozwiązania Waszych problemów. Jeżeli coś było niepewne, w tym tygodniu przyjdzie odpowiedź. Zapraszam, kochani, do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Rytuały wykonujemy dwudziestego lutego podczas nowiu w rybach, także warto się już zapisać. I na koniec koziorożce. No, kochani, wy tu macie jakieś spełnienie w uczuciach bardzo duże. Mam przy Was wodnika, ale w ogóle kartę gwiazdy, no spełnienie uczuciowe, spełnienie marzeń, król kielichów, mag, monety, as monet, jakaś nowa możliwość. Dla osób samotnych poznanie kogoś do stałej relacji. Kogoś, kto też jest po przejściach, być może po rozwodzie, ale osoba, która w życiu dużo przeszła, yy, zna swoją wartość i nie chce byle jakości w związku, czyli będzie po prostu się o Was ta osoba starała, będzie chciała z Wami tutaj wejść w nową relację. Dużo, dużo nowych początków, kochani. Wy za kimś tęsknicie z przeszłości, rozpamiętujecie, rozpaczacie. A tu mam nagły kontakt, kochani, taki niespodziewany kontakt z osobą właśnie, za którą tęsknicie. Może dojść do spotkania, do pojednania. Jakiś wspólny wyjazd również widzę. Jeżeli się z kimś od jakiegoś czasu spotykacie, możecie tutaj wpaść na pomysł, żeby razem zamieszkać, żeby stworzyć rodzinę. Także będą generalnie takie energie właśnie budowania czegoś od, pod, od podstaw, tak? Na solidnych fundamentach. W pracy, kochani, karta śmierci to jest duża zmiana, to jest transformacja. To może być na przykład zakończenie jednej pracy i rozpoczęcie drugiej, bardziej takiej solidnej, bo idą do Was pieniądze, kochani. Idzie as monet, czyli w ogóle jakaś nowa szansa. Mam wrażenie, że albo zmieniacie pracę, albo dostaniecie awans, ale to będzie taki awans długo wyczekiwany. Wy jesteście w karcie maga, wy jesteście kreatorem swojego życia. Pamiętajcie, że macie w ręku wszelkie narzędzia, atuty, żeby coś w swoim życiu zmienić. No, czasami wystarczy polegać na sobie, kochani. Tutaj, kochani, zdrowotnie macie kartę cesarzowej, problemy z wyglądem zewnętrznym, problemy skórne, no i to wszystko, co wiąże się z dermatologią. Dla niektórych kobiet może tu być wiadomość też o ciąży właśnie, może panie się staracie o dzidziusia, więc też dobry tydzień na to. No i zobaczę dla Was jeszcze kartę wyroczni.
Jeszcze nic nie jest przesądzone. Taki przekaz. No i moi drodzy, zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały podczas nowiu w rybach dwudziestego lutego i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.